W latach poprzedzających II wojnę światową zdecydowana większość Niemców zdawała się wyznawać pseudoreligijną ideę, wedle której Hitler był narzędziem lub medium spoczywających w nim sił, przeznaczenia i opatrzności. Dla przykładu modne stały się specjalnie redagowane ogłoszenia w lokalnych gazetach informujące społeczność o czyichś urodzinach, śmierci lub zaślubinach. W typowej kronice matrymonialnej można było przeczytać niemal standardową formułkę, cytuję: Ufni w boskie objawienie, jakim jest dla naszego narodu Adolf Hitler, państwo Werner i Selma z domu Kunzer zawarli dzisiaj związek na całe życie. Boskie objawienie, czyli Adolf Hitler, był przez wielu wynoszony wręcz do stanu wyższej świadomości. Pewien mieszkaniec przedmieść Berlina, poproszony o wywiad do gazety, mówił: Dopiero dzięki Adolfowi Hitlerowi dowiedzieliśmy się, że istnieją takie rzeczy jak opatrzność, wiekuista sprawiedliwość, Bóg Wszechmogący. W owym czasie wiele mówiło się o tych nadzmysłowych potęgach. Rodziła się epoka pobożności. Niektórzy w swoich absurdalnych wypowiedziach zapędzali się jeszcze dalej. Teolog profesor Adam z Tybingi pisał o Hitlerze tak: I oto staje on przed nami, on, którego wieściły głosy naszych poetów i mędrców, wyzwolicieli niemieckiego geniuszu. On zdjął zaćmę z naszych oczu, on nauczył nas widzieć pod sprawami politycznymi, gospodarczymi, społecznymi i wyznaniowymi rzecz esencjalną, którą musimy na nowo ukochać, naszą jedność krwi, naszą niemiecką jaźń, Homo Germanus. Kiedy w krytycznym czasie wojny Goebbels wezwał wszystkich Niemców, by modlili się za Führera, wielu zapalało wotywne świeczki w domowych kącikach Hitlera i modlili się nie za, lecz do podobizny wodza. W bombardowanych miastach wierzono, że w zniszczonych domach ściany, na których wisi portret Hitlera, pozostają nietknięte. W opinii większości Niemców Hitler był panem ich życia i śmierci. Pod koniec wojny dawano wiarę pogłoskom, jakoby Führer przygotował dla swojego ludu łagodnie działający śmiertelny gaz, którego użyje w razie konieczności. W wielu ludziach do końca tkwiło niezłomne przekonanie, że jest on istotą nadprzyrodzoną, bardziej niesamowitą niż złowrogą. Wiadomość o jego śmierci wywołała falę samobójstw w najbardziej fanatycznych kręgach, a ci, którzy nie zdecydowali się na taki krok, wypierali i negowali rzeczywistość. Po zakończeniu wojny wielu Niemców przyznawało, że reżim był zbrodniczy, ale nie dostrzegali w tym winy samego Hitlera. W maju 1945 roku jeden z cywilnych uciekinierów opuszczających Berlin, zagadnięty przez alianckiego reportera, powiedział o Hitlerze: To inni go źle zrozumieli, zdradzili go, ale ja w niego, w niego ciągle jeszcze wierzę.